Jak w prosty sposób nadać drugie życie starym drągom i uwaga, będzie dużo brokatu. Cześć, tutaj Marta Kamijami i zabieram Cię na vloga z naszego stajennego pikniku, gdzie wszyscy razem wspólnymi siłami zanurzyliśmy się w różu, fiolecie i brokacie, aby nasze drągi były wyjątkowe i wspaniałe. Pierwszą rzeczą to złożenie wszystkich drągów, które chcecie odświeżyć i przejechanie papierem ściernym, a najlepiej w ogóle szlifierką, bo widzicie tutaj te zadziory były dosyć spore. Na tak przygotowaną gładką powierzchnię drewnianych drągów aplikujecie akrylową farbę, która również nadaje się do drewna i metalu. Szybka przerwa na przepyszne ciasto z truskawkami, wyrysowanie odpowiednich linii, które chcemy, aby były na naszych drągach, no i sam dobór kolorów.
Kami.
Używajcie również taśm malarskich, które zapobiegną paćkaniu się i przedostawaniu jednego koloru na drugi. Ja wybrałam oczywiście klimaty różu i fioletu, no i nie mogło zabraknąć brokatu. Tip ode mnie, wcale mieszając brokat z farbą go nie widać, więc po prostu, aby brokat był widoczny, my sypaliśmy jak Nusar El solą w Dubaju. I